Paweł Strawiński, witam w studiu biznes kropka p l. Moim i Państwa gościem jest profesor Grzegorz Kołodko, wykładowca Akademii Leona Koźmińskiego, a wcześniej wicepremier i minister finansów. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Panie profesorze, kto jest bardziej winny sytuacji, którą mamy w tym momencie w Grecji? Sami Grecy czy bardziej wierzyciele?
Bardziej wierzyciele i stojący za ich interesami politycy oraz biurokraci tak zwanej trojki, czyli Komisji Europejskiej, Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Europejskiego Banku Centralnego, choć tego ostatniego w relatywnie najmniejszym stopniu.
W zeszłym tygodniu ukazał się raport Międzynarodowego Funduszu Walutowego, w którym fundusz stwierdza, że trzeba będzie ściąć grecki dług. Skąd taka wolta przed referendum?
A to jest ciekawe, bo Międzynarodowy Fundusz Walutowy jest raczej, choć ostatnimi laty trochę mniej, siedliskiem monetarystycznej ortodoksji, powiedziałbym bliżej ekonomii w jej nurcie neoliberalnym niż społecznej gospodarki rynkowej. Sądzę, że na to złożyło się kilka czynników, na taką zmianę stanowiska, na słuszną, na słuszne Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Po pierwsze, tam naprawdę są fachowcy, którzy potrafią liczyć i się przekonali, że grecki dług jest w takiej wielkości w wyobrażalnych warunkach przyszłości po prostu niespłacalny i lepiej dokonać redukcji długu w sposób zorganizowany, aby koszty tego dla układających się stron były niższe, niż dopuścić do tego, że on będzie i tak niespłacony w sposób chaotyczny, kiedy te koszty będą dużo większe i do końca nie wiadomo jakie, ani jak one się rozłożą. Ale sądzę także, że jest czynnik polityczny, dlatego że trzeba pamiętać, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy, choć na jego czele stoi francuska, były minister finansów Francji, pani Christine Lagarde, to jest zasadniczo organizacja amerykańska. Amerykanie mają tam najwięcej do powiedzenia, co także mogłem obserwować, jak byłem tam niezależnym konsultantem kilka razy, między innymi w czasie kryzysu finansowego w Rosji latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i widziałem, jak to było rozegrane, że wtedy udzielono pomocy finansowej Rosji, pomimo że nie należało jej ucenia, udzielać, ale to było po to, żeby podtrzymać reżim prezydenta Jelcyna, który sprzyjał w, w różne sposoby, zdając sobie z tego sprawę czy nie, kapitałowi zagranicznemu, międzynarodowej finansjerze. Ale tutaj sądzę, że odgrywa istotną rolę czynnik polityczny. Ja napisałem artykuł, on był także publikowany w innych językach, po angielsku, szeroko komentowany, pokazujący, że jeśli błędy dalsze doprowadzą do chaotycznego Grexitu, to to może w ogóle doprowadzić do wyjścia Grecji nie tylko z obszaru euro, ale z całej Unii Europejskiej, ale w ogóle z obiegu zachodniego polityczno-militarnego. Jest jeszcze Rosja, są jeszcze Chiny, które są tym zainteresowane. Ja sądzę, że poszedł sygnał z Białego Domu, z Departamentu Stanu, bardziej niż z Departamentu Skarbu w Waszyngtonie, do Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Powiedzcie wy tym Europejczykom, tym swoim partnerom z Trojki, żeby oni jednak wzięli się do roboty i rozwiązali ten problem, bo jeszcze to, czego nam teraz brakuje, to większy konflikt u naszego wielkiego sojusznika, jakim jest Unia Europejska i NATO, a przecież Grecja jest znaczącym z pewnego punktu widzenia członkiem jednego i drugiego, z innych punktów widzenia tu i tam. Amerykanie mają dosyć problemów, e, przegrywając wojnę w Iraku, w Afganistanie, z panoszącym się tak zwanym państwem islamskim, z konfliktem wokół zbrojenia, albo mówiąc dokładniej, bo nie wiadomo do końca jeszcze o co chodzi, nuklearnego w Iranie i jeszcze im tego brakuje, żeby teraz zaczęła się rozpadać a Unia Europejska, co mogło być konsekwencją wyjścia Grecji z euro. Wobec tego jest nacisk amerykański. Telefonował przecież prezydent Obama przedwczoraj wieczorem naszego czasu zarówno do premiera Grecji Tsiprasa, jak i, to jest ciekawe, on nie telefonuje do e, pana Tuska, który nie ma w tej sprawie, jak się okazuje, nic do powiedzenia, czy do Junckera, szefa Komisji Europejskiej, który ma trochę więcej do powiedzenia, bo się zna na tym i był szefem finansowej Eurogrupy przez wiele lat i jest też współodpowiedzialny za to. On dzwonił do Merkel. On dzwonił do kanclerz Merkel i pewnie jej powiedział: słuchaj Angela, znajdź rozwiązanie tego problemu, bo mamy ważniejsze, pilniejsze i trudniejsze sprawy na świecie niż tylko wasze wykłócanie się i niemożność porozumienia się z małym w końcu krajem liczącym dwanaście milionów mieszkańców i wytwarzających tylko jedną czterechsetną światowej produkcji, jakim jest Grecja. Sądzę, że stąd się wzięła zmiana tego punktu widzenia Międzynarodowego Funduszu Walutowego, a ekonomicznie oczywiście, że ma rację, żeby zredukować ten dług. Piszę i mówię o tym od lat, bo ten dług jest niespłacalny i trzeba znaleźć sposoby tańszego dla wszystkich uczestników wyjścia z tego zakrętu.
Znamienne, że podobno niektóre europejskie kraje próbowały zablokować publikację tego raportu M F W. Czy ten konflikt wśród wierzycieli może narastać?
Z pewnością tak, wie pan, bo jeśli chodzi o pieniądze, o interesy, za którymi kryją się czasami duże pieniądze, wiadomo, że rynki spekulują na tym, co się dzieje wokół Grecji. Nie wiadomo do końca, jakie będą reakcje. Na razie one były spokojne, ale wcale nie należy wykluczyć jakichś panikarskich reakcji. Powtórzę jeszcze raz to, co mówię od lat. Rzeczy dzieją się tak, jak się dzieją, ponieważ wiele dzieje się naraz. Trzeba pamiętać, że są także pewne niepokojące sygnały z rynku kapitałowego i finansowego chińskiego, a przecież cały czas jesteśmy w fazie wychodzenia z konsekwencji tego wielkiego światowego kryzysu finansowego, na który się nałożył ten kryzys związany z Grecją. W jakim stopniu one się już wcześniej powiązały, dlatego że Grecy zostali wpędzeni trochę w biedę i w trudną sytuację lat temu sześć siedem, także wskutek tego podmuchu kryzysu światowego, który dotarł do nich, na ich półwysep i na ich wyspy. I wtedy okazało się, że narzucany im i zaakceptowany pod diktum trojki program zaciskania pasa oszczędności nie spełnił swoich założeń, nie poszedł zgodnie z tymi założeniami. Zamiast wprowadzić gospodarkę na ścieżkę wzrostu gospodarczego, która dałaby nadwyżkę, którą można byłoby się dzielić w ten sposób, że jej istotna część poszłaby na spłatę i obsługę długu, a pewna część na jakieś poprawianie warunków życia Greków, to się okazało, że wprowadzono tę gospodarkę bez mała na równię pochyłą i mamy to, co teraz nazywam krajem trzech dwudziestych piątych. dwadzieścia pięć procent recesja w ciągu sześciu lat, ponad dwadzieścia pięć procent bezrobocie, przy czym zatrważające pięćdziesięcioprocentowe wśród młodego pokolenia. To jest stan przedrewolucyjny. Na razie to się dokonuje wszystko, ten protest w warunkach pokojowych. Pokojowo wybrano rząd lewicowy, nazywany nie wiadomo dlaczego, także w mediach, także przez państwa e, skrajnie lewicowym czy populistycznym. On stara się znaleźć wyjście z tej trudnej sytuacji społecznej, która także przejawia się w tym trzecim dwadzieścia pięć, że ponad jedna czwarta, według niektórych szacunków, aż jedna trzecia Greków została spauperyzowana i żyje w biedzie. Ale finansjera nie martwi się o biednych Greków, nie martwi się o sferę realną, czy produkcja e, rośnie, a bezrobocie spada. Martwi się o to, czy odzyska tu czy ówdzie ulokowane środki, czasami także po prostu kapitał spekulacyjny, a może nie odzyskać. I dziś już wiadomo, że nie odzyska, przy czym finansjera, prywatny sektor w dużym stopniu wyłgał się z odpowiedzialności, ze współodpowiedzialności za kryzys grecki, bo jeśli się dobrze przyjrzeć, co się działo przez ostatnie lata, to kolejne transze tak zwanych pakietów ratunkowych, tych kredytów typu bail-out, jak powiadamy z angielskiego, w angielskim języku, one były udzielane Grecji na moment, technicznie, bo Grecja natychmiast spłacała stary kredyt w stosunku do banków prywatnych, do funduszy inwestycyjnych, do funduszy hedgingowych, które na tym chciałyby zrobić jak najwięcej, a dług narastał w stosunku do instytucji trojki, do Europejskiego Mechanizmu Kredytowego, który został stworzony w reakcji na światowy kryzys finansowy wobec Europejskiego Banku Centralnego i wobec Funduszu Walutowego. Obecnie prawie osiemdziesiąt procent długu greckiego to jest dług wobec instytucji publicznych, a nie prywatnych. Prywatne swoje ugrały. Chociaż tak, w międzyczasie niektóre banki musiały zredukować wierzytelności swoje u Greków po to, żeby dostać tyle, ile było można. I tak na dobrą sprawę ta polityka tej trojki sprzyjała w większym stopniu interesom międzynarodowej finansjery i bankierów niż Ludu pracującego, niepracującego greckich miast i wsi, że tak powiem. I teraz po prostu rynki są zaniepokojone tym, że sytuacja może wymknąć się w jakimś stopniu spod kontroli w sytuacji, kiedy ten świat, te finanse międzynarodowe są cały czas wciąż niedostatecznie stabilne wskutek wielkiego kryzysu finansowego i gospodarczego, który wyszedł ze Stanów Zjednoczonych pod koniec ubiegłej dekady.